Znajdujemy się na skrzyżowaniu, tak naprawdę na nowo wybudowanym rondzie w ulicy Reja i ulicy Wileńskiej.
No jeszcze, jeszcze mówcie o rowerze, skończyć się czynności, gdyż jeżeli nie ma wiedzy, kto był winien, czy kierujący rowerem, czy pojazdem, więc musimy wszystkie zebrać ślady, zabezpieczyć i wtedy dopiero stwierdzimy.
Inwestycja realizowana była w ciągu ostatnich dziesięciu miesięcy przez powiat wołomiński.
Ale uwaga, drodzy, pamiętajcie również to, że jeżeli w waszej okolicy znajduje się infrastruktura drogowa, czyli jest ta ścieżka rowerowa, jak się potocznie mówi, tak naprawdę nazywa się to droga dla rowerów, a przejazd przez jezdnię obok przejścia dla pieszych jest to przejazd rowerowy.
Pozyskana kwota dofinansowania z rządowego programu Funduszu Dróg Samorządowych to blisko sześć milionów złotych. Całość inwestycji nieco ponad siedem milionów. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, jeśli chodzi o, o tempo prac, o wykonanie. Powstała bezpieczna i innowacyjna ścieżka rowerowa, ponieważ ulica jeszcze nie jest oddana do użytku, e, dlatego mogliśmy w dniu dzisiejszym pokazać dzieciom, jak należy w sposób bezpieczny korzystać z tej drogi.
To zwróćcie uwagę, jak dzisiaj będziecie wracać do domu i obaj w prawo. Czy rowerzysta się rozejrzał? Nie. Kierowca był zajęty? Tak, bo rozmawiał przez telefon. Pomachał?
Rondo usytuowane tutaj w Wołominie jest naprawdę bezpiecznym rondem ze względu na to, że rowerzysta czuje się bezpieczny. Nie ma prawa wjechać żaden samochód na drogę rowerową usytuowaną właśnie wzdłuż ronda. Sygnalizowanie też jest obowiązkowe dla rowerzystów. Rowerzysta powinien mieć głowę jak peryskop, jak ja to mówię. No i poza tym skręty w lewo, w prawo też powinny być sygnalizowane. Fakt faktem, przy zmianie pasów na innych rondach jest sygnalizacja na lewą stronę, prawda? I się zmienia pasy. Tutaj na tym rondzie swobodnie możemy się poruszać bez uszczerbków dla swojego zdrowia, ale też rowerzysta też musi być ubrany w kaski, w odblaski, prawda? Bo to, jak to ja mówię, jest to moda na życie. Rondo jest bardzo dobrym rozwiązaniem i polecam innym miastom, żeby takie ronda zastosowali.